No to jest taki bardziej ciekawy, bym powiedział.
Mhm. Nagrane, więc już
Dobra, ready. Odpalaj, odpalaj. Teraz ja zacznę.
będziesz już w szarych na początku odcinka, super.
Co?
No będziesz w tych, w szarych, jak jest ten taki rec.
A ty zatrzymywałeś w ogóle?
Nie, tak. No dobra, zaczynaj, nie gadaj.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy ponownie z Mystery Packiem.
No, cześć. To mogę pokazywać, czy lepiej nie?
No to możesz.
A.
PokeGościu przysłał nam.
No, jest od PokeGość, kurde, z dwóch stron i to prawie równo.
Żeby było wiadomo, od kogo żeśmy dostali. Także sięgaj do środka od razu bez przedłużania, bo ostatnio było za dużo gadania.
No. Mhm. A i czemu jest otwarte? Bo tata musiał zobaczyć, czy nikt tam bomby nie wysłał, wiecie, CS5.
No nie, no nie, że bomby,
A nie żeby coś, ja nie mam pojęcia, co tu jest.
tylko sprawdzić, czy w ogóle zawartość się zgadza.
No i już jest list, no i to mi się podoba.
No i dawaj, i czytaj.
<clears throat> Fanart, Blastoise i Pokeball. Okej.
Naklejki.
Naklejki, żetony Pokémon, okej.
Chińskie karty. O, to ciekawostka, bo żeśmy jeszcze nie widzieli chińskich.
Chińskie karty. Figurki plus akcesoria. No i mamy od PokeGościa.
Kamil PokeGość, tak. Od Kamila.
Kurde, ej, ale muszę ci pogratulować, bo napisałeś to czytelnie.
Tak, jak możemy rozczytać, to znaczy, że kurczę, świetlana przyszłość, nie?
Że jest dobrze. Mhm.
Dobra, wyciągaj po jednym.
Dobra.
Wyciągnij może po kolei coś, no.
A to jest w woreczkach nawet podpisane chyba. No kur... Wiesz co, ja może zrobię to inaczej.
No, dawaj. Wiesz, nie rozwalaj. Weźmiemy.
Ale ja chciałem tak wysypać to. I będziemy brali po prostu pojedynczo. <laughs> O kurde, stary widzowie. To tak się da? Da się. No kurde.
No, dobrze zabezpieczone.
No i pan Paweł.
Pan Paweł, no kurwa, jedziemy, mo.
Zaczynamy od tego.
To na razie na bok.
A nie ma listu, tak czy siak, mi smutno. No weź.
Dobrze, ale jest instrukcja obsługi, no.
Ale nie ma, siema, wysyłam wam mojego paczka.
No ale może to jest tutaj, no skąd wiesz?
Możliwe. Ej, ale <laughs> to jest nawet w tym, w folice, żeby się nie...
No widzisz. No, kozak.
O kurde.
Kozak.
Od razu ci mówię, w taki sposób nas...
<laughs> Zobacz, kto to jest.
<laughs> A wiesz dlaczego?
<laughs> No wiem dlaczego, no.
Ej, ale to pokazuje...
Ale zobacz, jaki klimat, patrz. Jest nasz znaczek. Jesteś ty, Mondralo. P, P, E, Z to tak nie za bardzo kojarzę w tej chwili.
Powrót do... Nie, to nie jest powrót do korzeni.
Nie kojarzę, dobra, nieważne.
Psychol i zombie.
Tak jest. Jest znaczek YouTube'a. No, to jest co, Facebook, tak?
Mhm.
Jest Nintendo, to też kluczowa rzecz.
<laughs> Jest nasz znaczek zakoszony z neta. Oczywiście żartuję, ale wiecie.
Oczywiście to jest na ekranie Nintendo wszystko się dzieje, nie? Jakby nie było widać, nie?
Mhm.
Bo tu masz plusik, minusik, tu masz ekran, Pokémon TCG,
No. Ej, ale fajnie przemyślane. To jest
Fortnite.
To nie Facebook, tylko Fortnite.
To jest co, Facebook, tak?
Mhm. Mhm. Jakby ktoś z was nie wiedział, ja zaczynałem od Fortnite'a. Pierwszy mój odcinek Nie, Minecraft był drugim odcinkiem.
Tak? A nie z Minecrafta? No widzisz.
Pierwszy odcinek był z Minecrafta, to był mój... Z Minecrafta, co ja pierniczę. <clears throat> Pip.
Pip.
<laughs> Dobra, pierwszy odcinek był z Fortnite'a, gdzie zająłem nawet przyzwoite miejsce jak na siebie. I z tyłu nic nie ma, ale kurde, powiem ci i widać, że oglądał.
Ale fajnie zrobione. No, fajnie, fajnie. Będzie plakacik też gdzieś wisiał u nas tu w studiu nagrań.
No. Od razu ci mówię, w taki sposób nas nie przekupisz, ale fajny pomysł.
Bardzo fajny, dobra, weź to trochę na bok.
<laughs> Ej, ale mi się podoba ten z Einsteinem, to jest super.
Dawaj, wyciągaj coś dalej, weź może to.
I w ogóle to jest bardzo ładnie narysowane, no. Kurde, fajne.
To jest ten fanart, nie? A to?
A to nie jest... Czekaj.
Co to jest?
Purloin. To nie jest...
To jest jakiś rebus? Dla nas? Co to jest?
Nie, a ty jesteś... Ale tato, ty jesteś pełnosprytny, nie?
No niepełnosprytny właśnie o to chodzi.
<laughs> Jesteś niepełnosprytny.
No odpalaj wrotki.
Nie chcę zerwać tego.
No jak nie chcesz? No musisz otworzyć, zobaczyć, co tam jest. No to jak nie chcesz zerwać, no?
A to nie jest ten taki figurek, co tam miał być? Czekaj, naklejki, Blastoise, Pokeball, żetony, chińskie karty, figurki, akcesoria.
Chcesz noża?
Ja se poradzę!
No czekaj, daj.
Dobra, masz. Jestem ułomny jednak, widzowie. Ty jeszcze ten.
Dobra, teraz poszło. Ale nie, chyba nie do końca poszło.
To, ale ty jesteś mądry.
No bo zerwałem mnie to co ten, pokaż.
O!
No, ale rozwalisz i może coś rozpierniczysz.
Nie rozwalę, wydaje ci się.
Może w środku coś rozwalisz, no.
A założy mi się, że nie.
No dobra, teraz masz otwarte.
No, otworzyłeś, brawo. Co to jest?
Chodzi o to, że wiesz, może kurczę ty, no jest jakaś...
A to jest figurek. Jakiś, chyba.
No to zrywaj to. Zrywkę masz.
<laughs> Nie mam siły, widzę.
No nie, no tu masz zrywkę, no. Tutaj. Zobacz.
<laughs> Ty też nie możesz.
Ja nie mogę, bo ja mam palce popękane, patrzcie.
Nie, nie idzie.
Ja mam popękane paluchy.
O, prawie, prawie, prawie. Jest dobrze, tatusiu, brawo.
Ło, ale czad.
To jest upośledzony Gengar, tak go nazwijmy. <laughs> Nazwijmy to upośledzonym gangsem, co?
Gengs. Ale pokaż do tego, do góry, no. To jest Gengar, połączenie Gengara z kotem.
<laughs> Gengar po tych, po dragach.
Ale fajny, fajny, bardzo mi się podoba.
No. Ej, fajny taki, a wiesz co, to jestem ja, chłopie, czub, widzisz. O, oczy wystrzelone od tego.
No tak, no to jest te oczy, takie typowe oczy tego, zwariowana, nie?
<laughs> No, dobra.
Wiesz co, nie, to go połóż tu, żeby był.
No ale nie chciałem zasłaniać tego.
Żeby chłop leżał sobie, czy to kto to jest tam.
Dobra, co? O kurde, Blastoise.
Ty, ale zobacz, to jest chyba zrobione z papieru fajnie, nie?
No, to jest poprzyklejane.
No, to nie będziemy tego rozkładać.
A nie wiem, czy to nie jest przemyślane, że ja mówiłem, że...
Myślisz, że coś tam w środku?
Nie.
Ja myślę, że chyba lepiej nie. Najwyżej Kamil, tak, Kamil dobrze mówi. Kamil nas poprawi, czy mieliśmy to rozłożyć, czy nie.
Mhm.
To najwyżej dokręcimy drugi odcinek.
Nie, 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 nie. Ale...
Ale ekstra to jest zrobione, nie?
Wiesz co, tak się zastanawiam, czy Blastoise dlatego, że mówiłem, że karty Blastoise'a są moimi ukochanymi kartami świata, czy dlatego, że po prostu miał Blastoise'a?
No widzisz. No widzisz. Dobra, to też go dawaj tu.
Powtórzę, mnie nie przekupisz aż tak łatwo.
Tu go dawaj, bo tu zasłoni te.
<laughs> Mnie przekupisz tylko dużą ilością pieniędzy.
Żartuję, widzowie, luz.
No to jest jakiś żeton chyba od czegoś, nie?
A to nie są... To nie, tazosy były inne.
To nie są z... Czy tam właśnie z Tazosów, czy to z...
Nie, tazosy to były takie małe.
Czy to może było z McDonalda jakiegoś któregoś roku?
Nie, wydaje ci się.
No zobacz, co to jest napisane. Game Freak to jest oryginalny jakiś żeton.
No i tak...
Zobacz, bo jest napisane, normalnie logo jest, nie?
Wiesz, ale zasłaniasz.
23 rok. Dajcie nam znać, z czego to było.
Nie mam pojęcia.
Czy to było może przypadkiem z... Bo my nie kojarzymy.
To mi jeszcze znikło, naklejek, ale to jest taki kurde boksik z akcesoriami, nie?
O, Play Pokémon.
Tu masz...
Patrz, to jest drugi z Pikaczem.
O, Pikachu. Yeah.
Elegancko.
Dobra, dalej, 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 dalej. O.
Mew to jest.
<laughs> To jest Mew.
To dawaj, odpalamy go? Odpalamy, nie?
Wiesz co, weź nóż.
Czekaj, to ja wezmę siekierkę, a ty weź w międzyczasie może co innego.
W międzyczasie to ja będę chrupał.
Weź to może.
Mhm.
No na koniec zostawimy sobie jakąś kartę, bo tam widzę, że jakaś karta jest.
Ale fajna. Albo to schowane w kartę.
Ale najpierw tego Mew otworzymy, zobaczymy.
A, bo to są chińskie karty tutaj chyba, wiesz?
No to poczekaj za chwilę, no.
O, jeszcze jeden naklejek, pominąłeś. No. Mamy dwie naklejeczki, wiecie co? Pokemona bym przyczepił tu. Będzie widać, Pikachu bym dał.
O kurka, wysypało mi się.
Tato, zrąbałeś. <clears throat> Pip.
Wysypało mi się, pip, pip.
Gdzieś ty to kurde wysypał.
Musiałbyś światło odpalić, wiesz? Bo my mamy tu tą... Masz, to już masz otwarte. No dobra, to są jakieś tam detale.
A jest nasz...
To my sobie później znajdziemy. Tu są, zobacz, tu są gadżety.
No, ale mi uciekł.
No tu.
A, dobra.
Wyciągaj.
Dobra, widzowie, jak coś zgubiliśmy, to nasza wina.
Nie no, znajdziemy.
Nie nasza, taty wina.
Znajdziemy, znajdziemy, no.
<laughs> Kurde, Mew.
Ale czad. A to nie jest właśnie z McDonalda? Nie, chyba.
Nie no, możliwe, to są fryteczki.
Bo frytki są, nie?
No, i taka znowu schiza.
<laughs> Ale fajny patent.
No, ej, serio, kurde ci?
Ten jest gangsem, a ten jest tym, Mew, nie?
No i ten takie... Ciekawy patent, kurde, świeci mi ten.
I tu ma, zobacz, to są do gadżety jeszcze. Radyjko ma. I to jest, co to jest? Jakaś pieczątka czy podstawka to?
To jest...
Tu. To tak jakby jakaś podstawka była.
Załóżmy, że... Nie, to jest hamburger, tatusiu.
A, hamburger.
Ty nie myślisz.
No dobra, nie zauważyłem.
Patrz. To się wczepia tu.
I gilotynowa karta.
Nieważne, jestem jednak głupi, nie wiem, jak to się robi. Dobra. To i...
Gilotynowa karta.
Chińskie karty. Ej, od kiedy ona była złota od środka?
Ale czad, bo... Ta gilotynowa? No była, nie?
No.
Z ETB-ka, no.
A nie wiedziałem. Dobra.
To jest jedna z ładniejszych w ogóle okładek do kart.
Mhm. Cing, ciang, ciąg. A to jest... Bałwanki były w chińskich?
Ty, to wygląda bardziej jak koreańskie, bo są bałwanki, ale może to chińskie. Jak mówi, że chińskie, no to chińskie, nie?
Poczekaj, wpiszemy zaraz w Google, czy bałwanki są w chińskich. Ale nie wiem to.
Może ten, chociaż mi to na Koreę wygląda, powiem szczerze.
Mhm.
Ale mogę się mylić.
I dwie karty te. Ej, ale fajna ta koszulka. Ja nie wiedziałem, że ona jest złota od środka.
No. No nie wiem, czy my żeśmy otwierali w ogóle takiego ETB-ka?
Girotyny? Nie.
Gilotyny żeśmy chyba nie otwierali, nie?
Nie, nie chyba, tylko na pewno.
Lost Origin, znaczy Lost, no tak, to był Lost Origin, a Lost Abyss w japońskim secie, nie?
Ja szczerze z tego wszystkiego to jest super, ja to sobie powieszę tutaj, o, na ścianie.
Tak, zrobimy sobie plakacik na ścianę. Nie no, ten arcik jest super.
Wiesz co?
Znaczy w ogóle wszystko jest fajne, wiesz, no to tego żeśmy na oczy nigdy nie widzieli, nie?
Mówię ci tak.
Zobacz, to jest jakaś oryginalna produkcja.
Nie wiem, skąd to jest, szczerze.
Zobacz, McDonald's, made for McDonald's.
A faktycznie.
No, teraz przeczytałem, bo ja jestem ślepy i musiałem się przybliżyć do tego. I to jest tegoroczne, 23, więc to jest z tych zestawów, ale zobacz, to jest taki tektura, ale taka konkretna, to ja myślałem, że to takie gówniuszko będzie, a to jest twarde.
A to jest twarde, no.
I to jest jakiś tam żetonek pewnie do gry, nie?
Ale ja wam mówię, widzowie, jak...
Czyli tu mamy Pikacza, a tu mamy... Co to jest, Corsola? Czy co, to jakiś inny jest, nie?
Nie, nie mam pojęcia. Ale tatuś, spójrz tu sobie. Tu będzie kiedyś wisiał przycisk 100 tysięcy subów, a na dole będzie wisiało to.
On teraz pokazuje teraz, co ma nad monitorem, nie?
No.
Żebyście wiedzieli, mieli obraz tego.
<laughs> Żebyście nie myśleli, że ja już jestem po czymś tym.
<laughs> Tak.
Będę miał kiedyś, widzowie, przycisk, jak zostawicie suba i łapkę w górę.
Naklejeczka fajna. Wiesz w ogóle, że ta naklejka, kojarzysz tą naklejkę?
Oczywiście, że kojarzę.
To jest naklejka właśnie z tych kart price packów, nie?
Mhm.
Jestem ciekawy, skąd on ma, czy Kamil też grał i dostał ją, bo wiem, że to jest logo właśnie z price packów, tylko nie wiem, gdzie tą naklejkę można dostać. Daj znać w komentarzach, gdzie tą naklejkę ci się udało zdobyć.
Ja też szczerze nie wiem. No, ale...
Jeżeli w graniu, no to super, nie?
Kurde, kolejne <laughs> 11 minut, tak jak ostatnio.
No i to naklejka kozak, nie?
No fajna jest.
Kozacka, Pikachu.
To co, widzowie, dziękujemy.
Przede wszystkim dziękujemy Kamilowi za wzięcie udziału w konkursie.
Mhm.
Bardzo nam się podobało, co przysłałeś.
No, wiadomo, trafiasz jak zwykle, no, nie jak zwykle, bo to trzeci nasz ten, ale trafiasz do tego.
No jesteś trzecią osobą, która będzie walczyła o ten.
Mhm. Jeszcze możemy wam zdradzić, że mamy pewność, że idzie do nas jeszcze jeden mystery pack.
No tu też jest naklejka. Przegapiłem ją.
Kiedy tylko No, ty jesteś ślepy?
No przegapiłem.
Nie masz okularów.
No nie mam okularów, no.
Kiedy przyjdzie do nas mystery pack, to wiadomo, otworzymy.
Będzie odcineczek, tak.
No.
Także pewnie w okolicach soboty.
Mówimy od kogo, czy nie? Nie, niespodzianka.
No chyba Majki się jeszcze deklarował, że przyśle.
A, dobra. Ja takie, nie, niespodzianka. A, chyba Majki.
Natomiast musicie też wiedzieć, że rozwiązanie konkursu będzie... Wy ten odcinek widzicie bodajże w piątek. To nie będzie w następną niedzielę, w której będziemy na live rozlosowywali mystery packi, te oczywiście te, które żeście wpłacali, plus kartę PSA 9, a w następnym tygodniu będziemy coś otwierać pewnie i wtedy ogłosimy, kto wygrał właśnie konkurs z mystery packami do nas i będziemy losowali losowo, no jakąś losową kartę, dziesiątkę wybierzemy dla zwycięzcy.
Mhm. Mhm. No, od razu mówię, widzowie, ja wybiorę.
I być może będą jakieś Wyróżnienia, także no może będzie jeszcze jakaś dodatkowa nagroda.
Żeby nie było.
Na razie jeszcze tego nie wiemy, nie dyskutowaliśmy na ten temat za dużo, ale jest taka możliwość.
Mhm. No. Wiesz co, wyróżnienia chyba nie, bo jak będziemy mieli powiedzmy 4 paczki, to...
No nie, no mówię o tym, że jedno wyróżnienie na przykład, wiesz, w sensie takim, że nam się coś wyjątkowo na przykład spodobało u kogoś, nie?
<laughs> A. Ja rozumiem. Ej, ale powiem ci szczerze, ten Einstein to jest przekmina roku. Ale to mi się podoba, bo to pokazuje, iż oglądasz moje odcinki.
Tak, że oglądacie kanał i super, nie?
<laughs> Tu jeszcze powinno być ten, Dawid do filozofów, to już bym w ogóle padł, nie?
No dobra.
Tylko tego zabrakło.
Dobra, dziękujemy za przesyłkę.
No. Dziękujemy wam za oglądanie. Pamiętajcie, subik, łapka to jest w ogóle... Jestem wybitnym youtuberem. Mówię o subiku i o łapce na koniec filmu, <laughs> gdzie nikt nie ogląda.
Na samym końcu, kiedy już pewnie nikt nie ogląda, nie?
<laughs> To co, widzowie? Dziękujemy za obecność, trzymajcie się i do jutra.
I cześć!